Witam wszystkich serdecznie, pozdrawiam bardzo Kacpera Gramofona. Świetnie mi się z nim pisze i uwielbiam takich ludzi, bo zawsze mnie zastanawia, co ich tak gryzie i powoduje, żeby gryźć innych. Drogi Kacperku, zajrzyj mi w oko i powiedz mi, co tak naprawdę cię boli. Mówisz, że nie robiłem masy, ja ci wysłałem zdjęcie, gdzie miałem powyżej dziewięćdziesięciu kilo i nigdy na te rzeczy mi nie odpowiada. Zadaję ci pytania i ty dalej nic. Tak więc nie wiem, o co dokładnie chodzi, ale spoko. Jeszcze myślę, że sobie razem pogadamy, a ja w takim razie lecę na trening. Tobie też życzę owocnego dnia, cokolwiek byś tam nie robił.